Sądzę, że czeka nas ciekawe widowisko.
Mam taką nadzieję, zawodnicy natchnieni możliwością zagrania w kadrze narodowej wszystko i zapewnić nam niezapomniane emocje.
Otamendi. Matuidi. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Biglia. Mascherano. Wymiana podań między dwójką graczy. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Giroud. Blisko pole karne. Dośrodkowanie. Nie wyszło im to dogranie. Obrona w posiadaniu piłki. Świetnie zablokował i piłka. Giroud! Bramkarz łapie piłkę i uspokaja obrońców. Nie ma gwizdka, sędzia nie przerywa gry.
Faul zauważył, ale uznał, że przywilej korzyści
Leo Messi strzela! Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
już wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Griezmann. Matuidi. No, może być groźnie. Lionel Messi. Dobrze zagrał. Dobrze, wygrał to starcie. Marcos Rojo. Di Maria. Blisko. No i stracili posiadanie piłki. Pogba. Od rzutu z autu rozpoczną piłkarze Francji. Sissoko. No, z tego miejsca można strzelać. Jest dośrodkowanie. I piłka trafia do obrońcy. Griezmann! Ojej, nie ma, nie ma bramki, poprzeczka, a piłka nadal w grze. Dobra interwencja obrony. Di Maria.
Sania. Griezmann. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. I teraz Messi. Jest, jest gol, tak! Fantastycznie się zachowali. Remis jest już historią. Spoglądamy na powtórkę. W jego wykonaniu wygląda to na dziecinnie proste.
Tak, ale widać, że on wie, co robi. Przechytrzył całkowicie bramkarza.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Laurent Koscielny. Griezmann. Matuidi. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Biglia. Argentyna w natarciu, może być groźnie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Pogba. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Sissoko. 1-0.
Właśnie arbiter rozpoczął drugą połowę spotkania. Payet. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Świetnie rzucił prostopadle. Pytanie, sędzia przerywa grę. Był faul, jak zareaguje? Griezmann! Świetnie, brawa dla bramkarza. Piłka poza linią końcową, rzut rożny dla Francji. Kościelny! Banega. Przelobował piłkę do Angela Di Marii. Blisko już do bramki. Mógł lepiej dośrodkować, a tak obrońca pierwszy dochodził do piłki. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Mascherano. Dobrze powstrzymany strzał. Strzela! No i powstrzymał akcję. I szansa dla Argentyny. Rzut rożny. Otamendi! Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Już blisko pola karnego. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Messi. Aguero. Pogba. Griezmann. Giroud. No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek.
Di Maria. No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
Aguero strzela! Ależ wspaniale! Spójrzmy, posiadanie piłki no, podzieliło się w zasadzie porówno.
To prawda, takie jest też moje odczucie. Nie ma tu jakiejś zdecydowanej dominacji któregoś z zespołów, więc ten wynik nie jest zaskoczeniem.
Messi mija przeciwnika z wodem. Nie może tego zmarnować, ależ Di Maria! Piękna interwencja. Za moment Argentyńczycy z rzutu rożnego. Argentyna w ataku. Uderzenie w stronę bramki. Aguero! No, mało zabrakło Aguero. No i końcowe 10 minut tego spotkania. Griezmann. Blisko pole karne, może strzelać. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Dobrze, przebił się. Długie podanie. Di Maria! Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Banega. Di Maria. Atak Argentyny. Za moment wznowią rzutem z autu. Lionel Messi. Banega. A do końca regulaminowego czasu gry pozostała już tylko minuta. Francuzi wznowią grę od rzutu wolnego. Martial! No, przykre. Koniec meczu. Zwycięstwo 1.